Identyfikator podmiotu S C P P L zero dwanaście. Klasa podmiotu Euklid. Specjalne czynności przechowywawcze. Podmiot znajduje się na obszarze zbrojnego ośrodka badawczego Omega dwa. Dostępu do obiektu przydziela się pracownikom z upoważnieniem poziomu trzeciego lub wyższego. Obszar pilnuje piętnastu standardowo uzbrojonych strażników. trzydzieści metrów od obiektu wzniesione jest dziesięciometrowe ogrodzenie żeli betonowe, na szczycie którego przebiega drut kolczasty, podłączony do elektrycznego systemu odstraszającego. dwadzieścia metrów nad obiektem znajduje się czarna płachta, która ma za zadanie kamuflować obszar przed ewentualnym szpiegostwem powietrznym przeprowadzonego przez wrogie ugrupowania oraz przed ewentualnymi przypadkowymi cywilnymi wglądami. Opis. Obiekt to pięciometrowy posąg przedstawiający najprawdopodobniej jednego z diabłów. Szacowana waga obiektu wynosi około siedemset kilogramów. Na głowie podmiotu widnieją zakręcone do tyłu dwa rogi. Po bokach głowy kolejne dwa. Rogi orientowane we względnej płaszczyźnie pionowej. Obiekt ma kopyta zamiast stóp. Całość podmiotu umaszczona jest barwą bladoróżową. W miejscach owłosionych, między innymi broda, klatka piersiowa czy członki, barwa ta intensywnieje aż do progu określanego jako jaskrawy róż. Podmiot charakteryzuje silne umięśnienie sylwetki oraz brak uwidocznionych genitaliów. Oczy obiektu są czarne z wyjątkiem tęczówek, które są białe. Na głowie obiektu znajduje się mech. Kopyta ubrudzone są szlamem pochodzącym z wody stojącej, na powierzchni której przebywa. Obiekt trzyma pięciometrowy trójząb w lewej dłoni. Nie rozpoznano materiału budulcowego elementu. Podmiot znajduje się w, w województwie. Dokładne współrzędne opisane są w dodatku A. Stoi on na powierzchni starego stawu, który powoli przekształca się w bagno. Obiekt z reguły znajduje się w absolutnym bezruchu, jednakże poruszy się, jeżeli w pobliżu około dziesięciu metrów znajdzie się człowiek. Poruszenie się zazwyczaj jest zbyt szybkie, by ludzie zdążyli dokonać wystarczającą wcześniej kontrreakcję. Jednakże, jeżeli dana osoba zdoła opuścić wyżej wymieniony dystans, obiekt równie szybko powróci do stałego miejsca przebywania. Jeśli człowiek nie zdąży opuścić dystansu niebezpiecznego, S C P P L zero dwanaście dotknie tę osobę końcówką trójzębu.
Należy tutaj odnotować, iż jest to działanie paradoksalnie delikatne. W żadnym wypadku ofiara nie zostaje uderzona ani przebita bronią. Osoba dotknięta trójzębem znieruchomieje w pozycji stojącej, a następnie zacznie parować, począwszy od głowy, kończąc na stopach. Towarzyszą temu agonalne okrzyki charakteryzujące silny ból. Trwa od piętnastu sekund, przy czym w momencie wyparowania głowy, około pięciu sekund, ofiara prawdopodobnie jest już martwa. Para przybiera barwę ciemnoczerwoną, podobną do barwy krwi. Para kondensuje się w ciągu około trzydziestu minut. Całość skrapla się do stawu, przy czym jego woda czasowo, około jedna godzina, przybiera odcień bordowy. Niewiadomym jest, czy obiekt czegoś pilnuje. Wszelkie eksperymenty mające na celu odkrycie potencjalnego przedmiotu strzeżenia okazały się bezskuteczne. Wysłanie dwudziestu pracowników klasy D z różnych stron ku obiektowi zakończyło się śmiercią wszystkich w ciągu siedmiu sekund. Urządzenia, sondy z nieokreślonego powodu wymykają się spod kontroli na dystansie niebezpiecznym. Próby uszkodzenia, ograniczone metodologicznie ze względu na bliskie sąsiedztwo zabudowań miejskich, jak dotąd kończyły się fiaskiem. Obiekt jest świadomy. Nie dokonuje żadnych wokalizacji. Jego twarz nie przybiera innych grymasów. Jest w stanie atakować ludzi przez całą dobę. Aktualnie prowadzone są testy z użyciem różnorodnych technologii, które mogłyby ujawnić ewentualny cel, który obiekt chroni. Pozyskanie. Dokonane przez profesor w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim, która badając użyteczność wód miejskich, padła ofiarą S C P P L zero dwanaście. Obszar został wykupiony przez fundację S C P dziesięć lat po śmierci pani profesor. Kolejne usunięto. Ostatecznie usunięto. Dodatek A. Zmieniono.